Środa, piąty tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z Księgi Rodzaju słyszymy o powstaniu człowieka. Opowiadanie starsze, wydaje się takie bardziej prymitywne. Człowiek jest przedstawiony jako ten, który został ulepiony z prochu ziemi, z ziemi. I na końcu tego opowiadania mamy takie stwierdzenie Pana Boga: z wszelkiego drzewa tego ogrodu możesz spożywać do woli, ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy z niego spożyjesz, niechybnie umrzesz. Zwróćmy uwagę na to, że Pan Bóg mówi, możesz prawie wszystko. To nie jest tak, że ze wszystkich nie możesz, a tylko z jednego możesz. Możesz prawie wszystko, natomiast z tego jednego nie możesz. Z tego jednego nie możesz. Stąd się bierze też nasze rozróżnienie między dobrem a złem. Bierze się to, że wiele rzeczy w życiu możemy, naprawdę bardzo wiele rzeczy możemy. Natomiast są takie, które już od samego początku, zanim jeszcze nie było grzechu, zanim nie było węża, zanim nie było szatana, nam nie wolno czynić. I to jest kwestia natury, kwestia prawa, kwestia prawdy, którą Pan Bóg zostawia ludziom. Dlatego rzeczą najważniejszą dla nas jest co? Poznawać, czego nie wolno robić, żeby człowiek nie umarł. Poznawać, co jest dobrem, co jest złem, bo jeżeli się pomylimy między drzewami, jeżeli pomylimy się między owocami, jeżeli posłuchamy kogoś innego niż Pana Boga, i który nie będzie mu zależało na naszym szczęściu, tak jak diabłu nie zależy na naszym szczęściu, to możemy sobie i innym zrobić krzywdę. W życiu nie chodzi o to, żeby mówić, co ja myślę, nie chodzi o to, żeby mówić, jaką ja mam opinię, nawet nie chodzi o to, jaka jest opinia większości. Fundamentalne dla człowieka i najważniejsze jest poznanie to, czy to mnie prowadzi do życia, czy to mnie prowadzi do śmierci. Czy to jest dobre, czy to jest złe. Czy to jest zakazane przez Pana Boga, czy to jest dozwolone. I to nie w tym znaczeniu, że Pan Bóg zakazuje, a my biedni musimy Go słuchać. Nie, tu chodzi o nasze życie. Tu chodzi po prostu o nasze życie. Tak jak ojciec, jak matka, która mówi, nie wkładaj ręki do wrzątku, nie skacz w przepaść. Uważaj, bo cię pociąg może przejechać. Tu chodzi o życie. Jednym z najważniejszych rzeczy w życiu więc jest poznanie tego, co jest dobre i tego, co jest złe. W tym czytaniu jest mowa również o tym, że człowiek powstał dzięki temu, że Bóg tchnął w niego ducha, tchnął w niego ducha. I psalmista ciągnie ten wątek, podkreślając, że kiedy Pan Bóg daje nam ducha, to jest w nas życie, stwarza nas, napełniając swym duchem i odnawia oblicze ziemi. Natomiast kiedy odbierasz im oddech, odbierasz stworzeniom oddech, one marnieją i w proch się obracają. Tak jakby ten duch, który jest teraz we mnie, był duchem Pana Boga. Ten oddech był oddechem Pana Boga i dzięki temu żyję, dzięki temu się poruszam, że Pan Bóg ciągle pompuje we mnie swoje powietrze, jakby ciągle jest jeszcze we mnie. I kiedy wyciągnie tego ducha, wrócę znowu do ziemi, stanę się trupem, stanę się prochem.
Niesamowita koncepcja, bo pokazuje, że żyjemy dzięki bliskości Pana Boga, żyjemy dzięki Jego oddechowi, żyjemy dzięki Jego duchowi. To jest o tyle ważne, że im bardziej w życiu mamy takie poczucie, że wegetujemy, albo się źle czujemy, albo że odchodzi w nas życie, to żeby sobie zadać pytanie, czy ja nie odchodzę od Pana Boga, czy ja naprawdę jestem bliski Pana Boga, czy naprawdę żyję w stanie łaski uświęcającej, czy staram się o to, żeby Bóg był bliski mnie, żeby Bóg był bliski mnie, bo bliskość Boga, Jego życia przekłada się na to, czy ja naprawdę żyję, czy ja po prostu marnieję w życiu. Ewangelia też mówi o sercu, mówi o wnętrzu człowieka. Jezus mówi, że to z wnętrza pochodzą złe myśli, grzechy wszystkie. I można by powiedzieć, że tak jak jest w nas Duch Boży, tak może być we wnętrzu nas duch zły. Duch zły i ten zły duch, on jest tym, który jakby generuje te wszystkiego rodzaju grzechy. Bo przecież to, że grzeszymy, to, że popełniamy takie czy inne rzeczy, to dlatego, że mamy taką decyzję, że człowiek się decyduje na to czy na tamto, mamy pragnienie jakieś, mamy jakieś pożądanie, mamy jakąś wolę, która nas ciągnie w tym kierunku, który nie jest kierunkiem Bożym, ale to z nas wychodzi. To z człowieka wychodzi taka decyzyjność, która mówi: ja chcę robić źle, ja chcę kłamać, ja chcę krzywdzić, ja chcę dokonać aborcji, ja chcę po prostu być niemiły, ja chcę przeklinać, ja chcę złorzeczyć, ja chcę, ja chcę. Że to wszystko może być, wychodzi z człowieka i to można powiedzieć dziwnie, że to w człowieku się rodzi. Rodzi się, bo w nas jest nie tylko Boży Duch, który nas podtrzymuje w istnieniu, ale dużo w nas jest również takiego złego ducha. My go oczyszczamy w spowiedzi świętej, oczyszczamy go przez miłość, oczyszczamy go przez akt skruchy, ale dużo w nas jest również tego chwastu, o którym Jezus mówi, że no pozwólcie, On będzie razem z tym Bożym Duchem w nas siedział, będzie w nas żył, mniej lub bardziej niszcząc nas czy innych. Dobrze byłoby, gdybyśmy sobie uświadamiali przynajmniej, jakiego złego ducha w sobie posiadam, jaki zły duch we mnie zmusza mnie do tego czy tego, czy skłania mnie do tego czy do tego. I prosili Boga Ojca Wszechmogącego, żeby On swoją mocą, mocą stwórczą usuwał to, co jest, to, co my sami usunąć nie możemy. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.